Dzień dobry moi kochani, gimnastyka. Nasza codzienna, z wyjątkiem oczywiście weekendów, ale wtedy mamy różne inne zajęcia, również zmuszające nas do ruchu. Ok. Stoimy w lekkim rozkroku, wdech, wydech. Raz przechylamy się na jedną stronę, suniemy ręką w kierunku jednego kolana, dołu podkolanowego, dłonie mamy na boku uda, druga strona, pierwsza i druga. Wdech, wydech. Luźne ręce w jedną i w drugą stronę. Rozciągamy się na jedną i na drugą stronę bardzo delikatnie, łagodnie. Ręka w bok i w drugi, i w bok, i w drugi. Wdech, wydech. A teraz zaczniemy od rozgrzania mięśni i kręgosłupa lędźwiowego. Kręcimy sobie biodrami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Usiądźmy w siadzie skrzyżnym. Dalszą część już będziemy sobie w siadzie skrzyżnym wykonywali. Rozciągamy troszeczkę kolana w bok. Wdech, wydech. Pochylamy się nad jednym kolanem. 5. Wyprost. Drugie kolano. Wyprost. Rozluźnienie. Wracamy do pierwszego kolana. Wyprost. I drugie kolano.
Wdech, wydech. Siedzimy dalej w siadzie skrzyżnym. Dłoń kładziemy na przeciwległe kolano. Druga ręka z tyłu za nami. Gdzieś w okolicach kręgosłupa i skręcamy lekko w bok. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wytrzymanie. Wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Ręka na kolanie. Skręt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wyprost. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siedzimy. Wdech, wydech. I ostatni raz. Ręka na kolanie. Druga dłoń z tyłu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Siedzimy dalej w siadzie skrzyżnym. Przechylamy głowę na jedną stronę. Pamiętamy o tym, żeby barki były opuszczone, obojczyk podciągnięty pod górę. Wdech, wydech, <clears throat> wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprost. Wdech, wydech. Głowę pochylamy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Góra i odchylamy głowę do tyłu. Prostujemy się i powtarzamy. Głowa na bok. 5 oddechów. Wracamy do postawy wyprostowanej. Druga strona.
Wyprost, rozluźniamy. Wdech, wydech, głowa w dół. Wyprost i odchylamy głowę do tyłu. I wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy się. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Dociskamy. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. Powoli przenosimy głowę na drugą stronę, w bok, do tyłu, broda wysoko, sufit. Pięć, parę oddechów. Jeżeli mamy kłopoty z opadającymi mięśniami twarzy, chomiki, to ćwiczymy dłużej i częściej wykonujemy to ćwiczenie. I wracamy do pierwszej strony, bok, tył, broda wysoko i patrzymy w sufit. Druga strona, bok, tył, broda wysoko i sufit. I rozluźniamy się. Wdech, wydech. Krążymy ramionami do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz składamy dłonie wnętrzem do siebie. Podhaczamy kciukami brodę. Dłonie przedramiona mamy na wysokości barków i domykamy łokieć do łokcia. Barki są opuszczone. 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz troszeczkę szybciej, 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy i ostatnie szybciutkie 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Opuszczamy dłonie w dół i rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. A teraz kładziemy się na macie. Nogi sobie wygodnie kładziemy na macie. Rozluźniamy lekko dłonie za siebie, rozciągamy się, ręce do tyłu, nogi do przodu i rozciągamy całe ciało. Unosząc lekko głowę, klepiemy matę z boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tyłu. Ręce i przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tył. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tył. I kładziemy sobie teraz dłonie na udach i rozluźniamy stopy. Jedna stopa do przodu, wyprostowana, druga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na boki. Raz, dwa, trzy, tylko trzy razy. I do środka. Raz, dwa, trzy. Poprawiamy się. I teraz stopa zgięta, stopa wyprostowana, ale ruch wychodzi aż z biodra. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć do 10, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wdech, wydech. Obydwie stopy teraz. Palce ciągną nas do tyłu, a teraz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech i 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wdech, wydech, wdech, wydech. Stawiamy sobie stopy na macie.
Wędrujemy tupiąc w kierunku pośladków. Jesteśmy przy pośladkach. Wspinamy się na palce. Uderzamy kilka razy stopami o matę. Rozgrzewamy, uruchamiamy obieg limfy i maszerujemy do przodu. 5 kroków, a potem przechodzimy na pięty. 3, 4, 5, pięty. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech i wracamy. Pięty mocno wciskamy w matę. Raz, 2, 3, albo w materac. 4, 5 i palce. Raz, 2, 3, 4, 5. Opuszczamy. Rozluźniamy trochę stopy. Wspinamy się na palce do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5, pięty. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech i do przodu, z powrotem do pośladków. Raz, 2, 3, 4, 5 i palce. Raz, 2, 3, 4, 5 i rozluźniamy trochę kręgosłup. Kręcimy młynka 3 razy w jedną stronę i 3 razy w drugą stronę. Rozluźniamy stopy i ostatni raz powtarzamy to ćwiczenie. Najpierw, kochani moi, na palcach. Raz, mocno, 2, 3, 4, 5 i pięty. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech, wracamy piętami. Raz, 2, 3, 4, 5, palce. Raz, 2, 3, 4, 5. Przyciskamy jedno kolano do siebie, druga noga zawisa nad matą. Wdech, chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech. Zmiana. Teraz drugie kolano przytulone, a druga noga nad matą, parę centymetrów. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli zmiana. Raz, 2, 3, 4, 5. Wytrzymujemy. Zmiana. Raz, 2, 3, 4, 5. I ostatnia zmiana tej nogi. Raz, 2, 3, 4, 5. I drugiej. Raz, 2, 3, 4, 5. Kładziemy nogi na matę, a teraz zajmujemy się dłońmi.
Ręce w górę, mocno wnętrzem do siebie i nożyce wzdłużne. Raz, mocno do tyłu i do przodu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy trochę. Kręcimy znak nieskończoności albo ósemkę, jak wolimy. 4, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze ostatni raz. Mocno ręce w górę i nożyce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nieskończoność. Raz, ósemka, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Kładziemy sobie stopy na matę. Unosimy lekko głowę, składamy dłoń na amen i wjeżdżamy między rozchylone kolana, a potem z jednej strony jednego kolana umieszczamy dłonie i z drugiej. Uwaga, 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Odchylamy troszeczkę głowę, ręce mamy wzdłuż ciała i ciężar ciała na rękach i lekko rozluźniamy głowę. Raz, kark, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Kładziemy głowę z powrotem na matę. Wdech, wydech. Ręce mamy wzdłuż tułowia. Kręg po kręgu podnosimy kręgosłup w górę.
Wytrzymanie. Wdech, wydech, wdech, wydech. I kręg po kręgu w dół. 4, 5. Wdech, wydech. Jeszcze raz góra. Wytrzymanie. I dół. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz góra. I dół. Dobrze. Podkładamy sobie teraz dłonie pod potylicę. Nogi mamy w górze i staramy się kolano do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy trochę. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozstawiamy leciutko stopy na boki i raz w jedną stronę kręgosłup, a góra ciała leży na macie. Raz druga strona. Jeszcze raz jedna strona i druga. Ostatni raz. Pierwsza i druga. A teraz przetaczamy się na brzuchy. Leżymy sobie, opieramy się na przedramionach, głowa wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech i opuszczamy ją trochę. I góra, rozsuwamy troszeczkę łokcie i dół. Jeszcze raz góra i dół, góra i dół. Podkładamy sobie obydwie dłonie pod brodę i rozluźniamy stopy. Raz, nogi, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostawiamy stopy na dole, oparte na macie. Jedna noga podniesiona w górę i na boki. Raz, dwa, 3, 4, 5. Wdech, wydech, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy, dwa oddechy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do ćwiczenia na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę na macie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogi z powrotem na matę. I ostatnia seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy nogi. I przetaczamy się z powrotem na plecy. Rowerek rozluźniający. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kładziemy sobie stopy na macie. Jedna noga i druga. Leżymy wygodnie. Rozluźniamy się. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli podnosimy ręce, rozluźniamy sobie również nadgarstki. I druga ręka. I zaciskamy pięści, rozsuwamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie dłonie wzdłuż ciała. Jedna stopa na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Powoli, powoli przechodzimy do siadu skrzyżnego.
Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Unosimy ręce w górę i ukosem za siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz dłonie w bok, z wdechem w górę. Rozciągamy jeszcze kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłoń na serce, jedną i drugą. <laughs> I miłego dnia, do następnych ćwiczeń. Do widzenia.